Witamy w kolejnym odcinku CARSunCUT. Mamy dla Was dwa samochody, które różnią się prawie wszystkim, dlatego z pozoru może to być bezsensowne porównanie.
Na szczęście jednak w tym przypadku prawie nie oznacza wielkiej różnicy. Do tego stopnia, by dwa te auta mogły stanąć w takim pojedynku jak równy z równym. Zaczynamy.
Nie mogę się już doczekać. Skoro dzisiaj pojawiliśmy się w tym miejscu dwoma tak ciekawymi samochodami, to warto Wam o nich odrobinę opowiedzieć. Ford Mondeo Vignale to marka wskrzeszona przez amerykańskiego producenta do sygnowania najbogatszych i najbardziej ekskluzywnych modeli z gamy Forda. Niegdyś do tego celu służył dopisek GA. Nie wiadomo jednak, dlaczego tym razem firma zdecydowała się na taki ruch. Pojawiają się zatem modele z serii Vignale i po kolei do Mondeo dołącza również S-Max, Kuga oraz nowy SUV Ford Edge. Samochody z tej serii posiadają lepsze wyposażenie, wykończenie i obsługę. Na przykład Mondeo Vignale kupić możecie jedynie w specjalnej indywidualnej strefie, w której porozmawiacie z waszym osobistym konsultantem, przyjrzycie się materiałom oraz gamie lakierów. Takich możliwości nie oferują salony Lancia, ale nie da się zaprzeczyć, że również jest to marka należąca do ekskluzywnych. I było tak od zawsze. Lancia Ypsilon to jedyny model, który włoski producent ma w polskiej ofercie. Jedyny i ostatni, gdyż z wielkim smutkiem trzeba poinformować, że Fiat po przejęciu amerykańskiego Chryslera, nie mając pomysłu na rozwój marki, postanowił ją uśmiercić. Wygląd Forda i Lancii już poniekąd znamy, zatem sprawdźmy, jak jedno i drugie auto prezentuje się w cennikach. Wiem, znam to twoje spojrzenie, wiem, co zaraz będziesz chciał mi pewnie powiedzieć, że Ford Mondeo Vignale to nic specjalnego, że sam dopisek Vignale nic nie oznacza, że jest to nadal tylko Mondeo i z ceną pewnie też totalnie polegnę, ale wiesz co, mi się ten samochód podoba, wiem, po co został stworzony.
Nie ma się co tak denerwować w ogóle. Moja Lancia kosztuje 60 tysięcy z haczykiem, a twoje Mondeo?
No i widzisz, i teraz tak, moje Mondeo w standardzie kosztuje 90 800 zł.
W standardzie? Nie Vignale.
Nie no, w standardzie 90.
Tak. No.
I co to ma być?
No nie, no nie.
Znowu mi tutaj coś imputujesz.
No tak, dobra. Chciałem się zapytać, ile kosztuje twoje Mondeo w takiej wersji testowanej.
Ty powinieneś powiedzieć, ile kosztuje ten wspaniały, samochód, ten...
Mamy tutaj do czynienia z najlepiej wyposażoną Lancią w wersji Platinum, czyli już najbogatszą, a więc cena nie może być niska, po tym bardziej, że jest to Lancia. Dlatego też wynosi ona niecałe 80 tysięcy.
To bardzo dużo pieniędzy, bo za tyle kasy można sobie kupić Audi A1 Sportback.
Proszę bardzo.
Słuchajcie, no bo to jest po prostu masakra. Audi A1 Sportback, który jest autem o wiele bardziej prestiżowym od Lancii Ypsilon oraz Mini pięciodrzwiowy.
Bardzo masz niski cennik Mini. No, po pierwsze nie masz racji, a po drugie nie odpowiedziałeś na pytanie. Śmiało, no śmiało. Łukasz, idź na całość, idź na całość. Ile kosztuje?
No dobra, no 190 tysięcy, no. 194 tysiące, no prawie 200 tysięcy, ale tutaj za ten luksus ja czuję, za co bym zapłacił te pieniądze.
Very expensive. Za to kupić Forda Mustanga w locie 5.0.
Nikt, kto kupuje Forda Mondeo Vignale, nie kupiłby zamiennie Forda Mustanga. A za cenę Lancia Ypsilon można kupić Audi A1 Sportback i Mini pięciodrzwiowe.
I Mini pięciodrzwiowe.
<laughs> Nie no, no można.
Oba można kupić. Tak.
<laughs> Nie można.
No można, oczywiście. No można.
Można.
Dobrze, bo tak w ogóle się nie dogadamy kłócąc się, tak? Dlatego proponuję mały competition. Spróbujemy, oho, nie ma się czego denerwować. Spróbujemy wskazać te elementy wyposażenia dodatkowego lub opcjonalnego, które są zarezerwowane wyłącznie dla tej wersji lub te, które można tylko i wyłącznie doposażyć najdroższą wersję, czyli w moim przypadku Platinum, a w twoim przypadku Vignale.
Mój Ford Mondeo Vignale jest w ogóle cały specjalny i ma same specjalne dodatki i no jest niesamowity, więc challenge accepted, wygram. Pewni wygranej udaliśmy się więc na dokładniejsze oględziny aut oraz listy wyposażenia dodatkowego Lancii i Forda. Ustaliliśmy, że za każdy wskazany przez nas unikatowy element przyznajemy po punkcie. Atrapa chłodnicy.
<laughs> Słucham?
Atrapa chłodnicy jest inna niż w normalnych Mondeo.
Nie, w każdym Mondeo jest taka sama jak Aston Martin.
No nie, no to jest taka szczególna, heksagonalna.
Jaka?
Elementy chromowane są z przodu, tutaj obwódka wokół, takie single frame jak w Audi trochę, nie? Co?
Elementy chromowane jako jeden punkt i atrapę jako jeden, dlatego tylko, że cię lubię.
Czyli 2 punkty mam już.
No tak, dobrze.
No dobra, no to...
No i koniec już.
Nie, nie, nie.
<laughs> A co jeszcze, no?
<laughs> Nie, kochany.
No. Elektryczne szyby z tyłu.
No nie.
Tak, tak, tylko Platinum można dokupić elektryczne szyby z tyłu. Znaczy tylko ma seryjnie Platinum elektryczne szyby z tyłu, a w Gold i Silver nie ma. Miał elektryczny.
Ja nie dziwię się, że ta marka znika, no.
Golf niedawno.
Znaczy co, normalnie w każdej Lancii jest Korbotronik z tyłu jest, tak?
Jest klimatyzacja standardowo. Tak. 3 punkty i
Lakier, a to jest... No to są jeszcze emblematy Vignale. Z tyłu nie jest napisane, że to jest Mondeo, tylko jest napisane, że to jest Vignale. I ludzie sobie myślą, dlaczego Vignale?
z boku jest też Vignale.
I z boku, i na progach.
Widzisz,
5 punktów. Klimatyzacja automatyczna.
biała skóra piękna we wnętrzu.
Przecież ta sama skóra była w...
Słuchaj, wszystko jest w skórze tam.
No ja rozumiem.
Boczki, skóra z tymi sześciokątnymi elementami.
To samo, słuchajcie, to samo było w Fordach wcześniej, Mondeo, innych, które była taka seria Individual Forda, które Ford chciał zrobić coś takiego jak Designo albo Individual jak BMW i zrobił to samo, tylko że w Fordach. I Ford S-Max i Fordy Mondeo mogą mieć takie tapicerki, może nie takie heksagonalne, jak to ktoś tam mówią.
No to właśnie, to heksagonalna tapicerka to jest bajer do...
6. Światła przeciwmgłowe, które są tylko i wyłącznie wyposażeniem wersji Platinum. 3 punkty.
System po prostu przeciwdziałający szumom, zagłuszający szumy. Ale to jest niesamowity prestiż, bo takim systemem chwali się Infiniti na przykład.
Czyli ma to samo co Infiniti, nie mogę przyznać punktu.
No ale Infiniti to jest prestiżowe auto.
Prestiżowe.
I nie jest dostępne w gamie Forda.
7 punktów. Wielokolorowa tapicerka.
No to felgi to jeden punkt.
8.
I jakie grube szyby?
Mama. To 8, 9.
Niesamowite, nie? No widzisz, ja teraz z tobą wygrywam właśnie.
9 punktów.
Wiecie, dlaczego nie boję się takich porównań? Dlatego, że Vignale to naprawdę porządna marka z porządną historią. Już Ford Mondeo jest samochodem komfortowym, ładnym, którym jedzie się bardzo dobrze, który jakością prowadzenia w zasadzie przewyższa większość samochodów z podobnego segmentu. Tutaj skrzynia biegów dobrze współpracuje z silnikiem, zatem jazda Fordem Mondeo naprawdę potrafi czasem przypominać jazdę autami klasy wyższej.
No, takiego brązowy Ford wygląda naprawdę przepięknie na tych dziewiętnastkach chromowanych, to trzeba przyznać. Zresztą Ford w ogóle ma bardzo przyjemną linię nadwozia, która się w sumie nie zestarzała, a pamiętajmy o tym, że ten model został przedstawiony 2 lata po premierze w Stanach Zjednoczonych.
Nazwa brzmi już prestiżowo. Nie da się powiedzieć, że ta nazwa nie brzmi jakoś lepiej. Ludzie patrząc na ten samochód prawdopodobnie zastanawiają się. Na tylnej klapie jest przecież napis Vignale zamiast Mondeo. Mówią sobie, Vignale? Dlaczego Vignale? Ty, Kryśka, zobacz, Vignale. Przecież to Mondeo jest. To nie jest Mondeo, to jest Vignale. Co to jest Vignale? Jednak i tak jest. No, ludzie zwracają na ten samochód uwagę bardzo.
Wydaje mi się, że na rynku małych samochodów brakuje troszeczkę takich stylowych, fajnych maluchów. Zresztą sama Lancia nazywa Ypsilon City Fashion Car, bądź też Fashion City Car.
Ten samochód wygląda prestiżowo z zewnątrz, no i nie można powiedzieć, że nie. I naprawdę, naprawdę robi wrażenie. A w nocy Bajka.
Samochód jest zbudowany w oparciu blisko spokrewniony technicznie z Fiatem Pandą oraz Fiatem 500. W związku z tym trudno oczekiwać, aby jakieś wrażenia bezpośrednie z jazdy mocno odbiegało od tych dwóch samochodów, czyli od Fiata 500 i Fiata Pandy. Natomiast ważne jest, żeby zaznaczyć, że po liftingu mam takie odczucie, że w Lancii zrobiono naprawdę sporo, żeby jeszcze bardziej wytłumić dźwięki zawieszenia. Dlatego podróżowanie tym samochodem, nawet z wyższymi prędkościami, o których zaraz Wam powiem, jest przyjemniejsze i bardziej komfortowe niż ma to miejsce w przypadku Fiata Pandy czy Fiata 500.
Ktoś napisał gdzieś w komentarzu, że wizja Mondeo Vignale stojącego pod domem wydaje się mu bardziej atrakcyjna od Audi A4 na tym samym miejscu. I wydaje mi się tak samo, bo jednak posiadając taki samochód ludzie patrzą na was z podziwem. Wydaliście trochę więcej, bo poczuliście do niego miętę. Nie wybraliście bardziej prestiżowego auta, by udowodnić wszystkim, że dorobiliście się w życiu. Wybieracie po prostu to, co pasuje wam najbardziej. Moim zdaniem to właściwa droga. Zwróćcie uwagę, jak jest cicho w tym samochodzie. Jedziemy z prędkością 70-80 km na godzinę. Staram się ten samochód oszczędzać. Oczywiście, jeżeli dodamy gazu mocniej, dodam gazu mocniej, no to ten silnik wysokoprężny już dość mocno słychać, ponieważ tutaj jest minus. Silnik ten właśnie wykazuje się niską kulturą pracy. W kwestii układu jezdnego do Forda Mondeo Vignale nie można się przyczepić. Zawieszenie nie zostało zmienione względem standardowej wersji, ale zupełnie to nie przeszkadza w odczuwaniu komfortu. W tym modelu podnosi go jednak system redukcji szumów i hałasów. Jakby wam to wytłumaczyć. To jest coś w rodzaju tego uczucia, gdy na przykład boli was noga prawa i żeby was nie bolała, to uderzacie się mocniej w lewą. I wtedy jest taka sytuacja, że ta prawa przestaje boleć, bo skupiacie się najbardziej na bólu tej lewej nogi. I właśnie to mniej więcej tak działa, że jeżeli ten system usłyszy jakieś szumy, jakieś hałasy, w tym przypadku na przykład hałas wydobywający się spod maski, to emituje dźwięki o innej częstotliwości, które zagłuszą ten hałas. No myślę sobie, że analogia moja choć trochę oddaje to, na czym to wszystko polega. Mam nadzieję, że jest trafna. No jeżeli nie jest trafna, piszcie w komentarzach.
Droższa cena, wyższa cena tego samochodu w stosunku do wersji podstawowej z silnikiem 69 koni, z niezniszczalnym silnikiem, nie wymagającym w zasadzie w ogóle napraw, bo bardzo prostym i bardzo nieskomplikowanym, jest ten samochód droższy o aż 20 tysięcy. Natomiast musicie sobie jasno powiedzieć, że idąc dalej mamy silnik 0,8 Twin R, a więc dwucylindrowy, który przy nawet normalnej jeździe pali dwa razy więcej paliwa niż ta Lancia, ponieważ Ten samochód, jadąc w mieście przepisowo jadąc w mieście, jest w stanie spalić typu 3,5, 3,7, takie są wyniki, naprawdę. Z całej trasy, którą przejechałem tutaj samochodem, złącznie przejechałem ponad 1000 km, średnie spalanie jest 5,1, a teraz jadąc i opowiadając Wam o tym, jadąc 90 na godzinę, mam spalanie 3,6, także ten wyższa cena zakupu na pewno się zwróci, jeżeli macie ochotę Lancią jeździć dalej niż tylko po zakupie, a dodaję i podkreślam, ten samochód się do tego jak najbardziej nadaje, ponieważ tutaj rzeczywiście zrobiono wiele w modelu po liftingu, żeby jeszcze bardziej wygłuszyć i żeby rzeczywiście nadać temu samochodowi więcej sensu niż tylko promować go jako luksusowa wersja Fiata Pandy czy też inny Fiat 500.
Po próbie z dyskusyjnym wynikiem postanowiłem, że zaproponuję coś jeszcze.
Sprawdzimy, czy w naszych samochodach są jakieś niedoróbki, bo myślę sobie, że w autach, które dostępne są za taką cenę, takich niedoróbek nie powinno być.
Ile mają do setki?
I wydaje mi się, mam taką intuicję, że w tym samochodzie twoim będzie tych niedoróbek nieco więcej.
Będzie ci ciężko je znaleźć, gdyż szczerze powiedziawszy jeździłem Lancią kilka dni i nie znalazłem takowych. Natomiast Ford, sprawdźmy, czy jego 100 dodatkowych punktów kontroli przeszło tak, jak przejść powinno.
No słuchaj, ja w Fordzie Mondeo zwykłym nie znalazłem niedoróbek, a co dopiero w tym? No zobaczymy, no dobrze, to szukaj wobec tego, szukaj, ja sobie poszukam u ciebie. No i co? Ja raczej jestem zadowolony. Myślę sobie, że nie znalazłeś żadnych niedoróbek.
A ja znalazłem właśnie.
Że ty nie znalazłeś żadnych. Nie no, daj spokój, no.
No to jak daj spokój, no jest po prostu to, no tak, tam nie jest.
No i ale co, i to jest skandal? No to trzeba ewidentnie trzeba chcieć się dowalić do czegoś.
To no. No nie, nie.
Trzeba chcieć doczepić, żeby coś takiego znaleźć.
Idziesz sobie do bagażnika, patrzysz.
Patrzyłem wnikliwie i niedoróbek nie znalazłem.
A wiesz dlaczego?
Natomiast abstrahuję już od samego faktu, że generalnie ten samochód mi się nie podoba. Nie podoba mi się kompozycja deski rozdzielczej. To, że ten samochód jest dość kobiecy.
Pora wobec tego odpowiedzieć sobie na najważniejsze dzisiejsze pytanie. Który z samochodów byśmy kupili i dlaczego nie ten drugi?
Wybór pomiędzy Fordem a Lancią nie wydaje się zbyt skomplikowany. Oczywiście wybrałbym Mondeo, ale to nie dlatego, że Lancia nie jest mi bliska, ale dlatego, że Ford Mondeo jest jakby bardziej pełnym samochodem.
To nie podlega żadnej dyskusji. Po prostu wybrałbym Forda Mondeo Vignale.
Gdybym miał zarzucić coś Fordowi, to myślę, że w wersji Vignale w pewien sposób strzela sobie sam w stopę, mówiąc o tych dodatkowych 100 punktach kontroli i tak dalej, ponieważ na zdrową logikę zwykły klient kupujący zwykłe Mondeo, niekoniecznie Vignale, może sobie pomyśleć, że jego Ford nie jest tak dobrze wykonany, tak dobrze spasowany, no i tak dobrze sprawdzony w tych 100 punktach, jak ktoś, kto kupuje Forda Vignale, a więc obawiam się, że być może Filozofia Forda, która w przypadku Vignale mówi o lepszym traktowaniu klienta, może się obrócić przeciwko niemu, czego oczywiście mu nie życzę, ponieważ jestem pełen serca dla marki Ford.
Marka Lancia od zawsze kojarzyła mi się z samochodami na wskroś kobiecymi i trochę nie dziwię się, że tak bardzo spodobał się ten samochód Piotrowi, który jeździł nim przez tydzień. Oczywiście wyzbywam się wszelkich insynuacji, no nie śmiałbym cokolwiek takiego powiedzieć, ale ten samochód jest tak kobiecy i tak delikatny i tak piękny, śliczny, że w zasadzie we wnętrzu brakuje mi tylko i wyłącznie wazonika na kwiatek rodem z Volkswagena New Beetle. W tym przypadku naprawdę w porównaniu tych dwóch samochodów wybrałbym po prostu Forda Mondeo Vignale, gdyż jest to auto, które w pełni oddaje to, czego wymagam i potrzebuję w przypadku samochodu.
A na koniec dwa pytania do Was. Zastanówcie się nad odpowiedzią. Po pierwsze, czy marka Vignale ma według Was sens? A po drugie, czy gdybyście mieli zdecydować się na wyjątkowy samochód, wybralibyście Lancię czy Forda? Dzięki za oglądanie materiału, subskrybujcie kanał Jazdy Próbne i oglądajcie kolejne programy. Do zobaczenia!